Siema! Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej transmisji, ale szczerze powiem, dzisiaj mam ochotę pograć sobie w coś. Ściągałem gierki, może dzisiaj zagramy w Zombie Graveyard Simulator. Sprawdzimy, czy ta gierka jest wertykalna. Witaj w symulatorze cmentarza zombie. Żyjesz w świecie, w którym zmarli zamieniają się w zombie, jednak ich ciała nie są odpowiednio zadbane. Z tego powodu ludzie wysyłają swoich bliskich do specjalnych cmentarzy, gdzie mogą otrzymać odpowiednią opiekę i być chronieni przed zombie w nocy. Widząc okazję, dokonałeś pierwszej inwestycji, kupując stary dom na farmie i postanowiłeś przekształcić go w cmentarz. Teraz zrób pierwsze kroki. Dobra. Czy będę ruchał trupy? Zobaczymy. Kostnica. Prosty magazyn przerobiony z garażu, w którym przechowywane są dostarczone ciała. Wbudowane zamrażarki pomagają spowolnić rozkład, umożliwiając tymczasowe przechowanie zwłok. Dobra. Ej, a energię tracę na to? A w lewym dolnym mamy energię. Mogę się naćpać? Nice. Dobra. To trzeba naprawić. O, jakie ładne. Skoro kostnica została wyczyszczona, czas zająć ją zapełniać. Każdego dnia usługi pogrzebowe udostępniają nowe ciała, a ty możesz złożyć jedno zamówienie dziennie. Domy pogrzebowe zarabiają tyle siana, k***a. Ale to są chyba rodzinne biznesy. Z dziada pradziada utrzymywane, bo zawsze dobrze prosperują. Usługi pogrzebowe. Dochód dzienny od odwiedzających. Moja oferta 60. Dobrze, zróbmy to. O, bo ty przywieźli. O kurwa. Bo to jest zamrażarka, rozumiem, tak? Wiek 56. Przyczyna śmierci spadający przedmiot. I tutaj mamy... Skoro już zabezpieczyłeś ciała, czas zabrać się do pracy. Do kopania grobu najbardziej niezbędnym narzędziem jest łopata. Wykop miejsce na grób, gdy masz łopatę wyposażoną. No dobra, tak to jak najdalej od bramy póki co, nie? Może tak ładnie, żeby miejsce gospodarować. Tutaj, o. Trumna. Lecimy do kostnicy. Co? Normalnie, kurwa, <laughs> dziadka na tarce wieziemy. Dochód dzienny $30. Dobra, ale muszę mu nagrobek jakiś dać.
O nie, kurwa, czy ja na odwrót chłopa zakopałem? No dobra, trudno <laughs> się mówi. No jak byłem mały, to pewnie, że jeździłem w taczce. O, tu kapliczka później jeszcze będzie. A może będziemy mieli własne krematorium? Zamów kwiat w markecie, a następnie umieść go w stojaku na kwiaty. Dark Market? <laughs> Czemu Dark Market, kurwa? Dobra. Goście chcący kupić kwiaty podejdą do stojaka na kwiaty, wybiorą swój ulubiony kwiat i wręczą ci pieniądze. Przygotuj bukiet dla gościa. O kurwa, pała, ty! Proszę. Kiedy zapadnie noc, zombie atakują cmentarz, aby pożywić się świeżo pochowanymi ciałami. Twoim zadaniem jest chronić swoją pracę. Z każdą kolejną nocą zombie staną się silniejsze i liczniejsze, więc zawsze musisz być o krok przed nimi. Zacznij przygotowania dając ci pistolet? Mam pistolet? O kurwa, M9! Normalnie mamy gnata. Oho, początek nocy. Ole muza! No jak, kurwa, po jednym strzale w głowie powinien paść. Dobra. Fala druga. A, mam ograniczoną amunicję jeszcze. O kurwa! Z armorem! Teraz, gdy ukończyłeś swoją pierwszą noc i rozpocząłeś nowy dzień, możesz się zastanawiać, co dalej. Szczerze mówiąc, my też nie wiemy, ponieważ od tego momentu wszystko jest w twoich rękach. Otwórz drzwi dla kremacji. W tym cmentarzu znajduje się kilka stacji, które pomagają zwiększyć zarobki, a jedną z nich jest krematorium. Jeśli odblokujesz, będziesz w stanie przyjmować zamówienia na kremację i kremować ciała, dostarczając popioły, może stać się częścią tego opłacalnego biznesu. No dobra. Ile za farmę? 2000, za krematorium 600. A za kapliczkę 1500. Stacja ekspedycyjna. Stacja umożliwia odbieranie sygnałów alarmowych za pomocą fal radiowych i podejmowanie misji poza cmentarzem. Kamieniołom? Podwójna stacja, która umożliwia wydobycie kamienia za pomocą koparki i wytwarzanie nagrobków z zebra... O kurwa. Ty, rozbudowane to całkiem. Usługi pogrzebowe. Emily Wright. Walka z niedźwiedziem. Za 2 120. Gitara. Burgerownia obok kostnicy? Nie byłoby to głupie.
Mogę... Dobra, jedziemy od razu chyba. Właśnie, jeszcze ciekawe, czy jest hazard tutaj. Pytanie, czy to tak kurwa blisko tego, nie? Jest sens. Blisko tych drzwi, nie? 25 lat, sad. Pomódlmy się. Ten ile? 27. Udar. Udar dostał w wieku 27 lat? W sumie już byli tacy. O Blackjack. Dobra, najpierw <laughs> nagrobki. Ale 60 za 2 Jason Lopez. Dobra, otworzymy dla odwiedzających, nie? Aj, kurwa. 15. Proszę. Przybycie posprzątaj grób, bo sporo byłeś. Jeśli nie masz nic innego do roboty w ciągu dnia lub chcesz przeskoczyć go do nocy, możesz pójść spać do łóżka. Masz ustalony budzik przed przybyciem zombie. Nowa opcja pożyczki od... Pożyczka? Pożyczka? Przepraszam, że nie możesz się pomodlić. Zaraz wygram w Blackjacku i... No nie dobieram. Tak! Tak! Inwestycja się zwraca, kur... 11. Spłać wcześniej i człowieku jesteśmy ile? Jesteśmy 5 stów do przodu. <laughs> Boże, jakie życie jest łatwe, kurwa. Bierzesz pożyczkę, podwajasz, oddajesz pożyczkę i żyjesz. Logika? Nie! Nie! O, śmierdzi! Ej! O Nie jedzcie! Nie jedzcie Emilii!
Zajęli mnie. <laughs> Czy to jest ten nowy Dying Light? Ty księdzu! Zostaw! Uff, dobra. Trzeba naprawić jakoś, nie? Ty, nie no, jest posprzątany. A wytrzymałość ma słabą. Jednak zrobimy troszkę inaczej. Krematorium. Biała lilia. Mamy 150, ja im dam ofertę za 170. Im dam ofertę. Narażenie na promieniowanie, uderzenie pioruna, udar. Dobra. Dobra, muszę kupić amunicji, muszę trochę kupić. Może ze dwie pułapki na niedźwiedzie? Ty, kupię, wieżyczkę kupię. Muszę kupić coś do naprawy? W sensie do mycia bardziej, nie? Dobra. Nie mam energii. Ty k***a, nie mam energii, co teraz? Jabłko. Dobra, pomidor. O, jest szczotka do czyszczenia. Dobra, biała lilia. Zakupię drut kolczasty ze 2. Podstawowy nagrobek. A, nagrobek z okrągłej tej. Ci mieli więcej pieniędzy trochę. Tutaj i tutaj. Tu z okrągłej płyty, tak. Ej! Ty, skąd ja mam złoty pierścionek i złoty naszyjnik? Ja z tych... <laughs> Ja im zabieram to? Myślicie, że grabarze też se powijają co nieco? Że później na przykład odkopują i mu zabierają itemy? O. Dobra, i teraz tak. Wieżyczka, pułapka na strzelby znak... Pytanie, jak to postawić? To tylko na taki krótki ten? Obszar działa? Dobra, zobaczymy, jak to działa. Pod każdym tym postawimy sobie. Dobra. Dobra, ale... Olin. Wjeżdżamy, nie? 320 naboi. Idą tu. I jak to się... Co O, w pułapkę wszedł. Nie ma co marnować. O, bije ta armatka?
No dzisiaj trochę na minusie, nie? A, to się później naprawia. No dobra, jakbym zrobił tak. To bym postawił tak i później tu jeszcze bym postawił tu, tu i tu, żeby taki kwadracik jebnąć im. <laughs> Atak lwa? Kurwa mać. Mogę kremować ludzi. Zobacz, czy naszyjników nie mają. To samo do eku wpada. Widzisz? Antyczny dziennik, antyczny zegarek. Sam k***a zawijam, bez pytania. Czy grabarz kopie ostatni nagrobek dla siebie? To jest dobre pytanie. Dobra, powystawiam po cenach tych rynkowych. Może ktoś znajdzie. Ty, a jak odwiedzający przychodzą i widzą działko, to nie mają <laughs> nic przeciwko? Dwa biała lilia, dwa pierwiosnki. Trzy. Białej lilii 8 tylko zostało. A ile ludzi tu przychodzi teraz? A może krematorium? Żeby więcej kasy zarabiać. Dobra, potrzebuję... Dobra, biorę pożyczkę. Taktyczne dwie stówki na blaka. Ale karty, nie? Jeszcze raz. 14. 15. Nice. Jeszcze raz. 11, dobierz. 18. Ja p***ole. <laughs> Jak to daje? Spłacasz pożyczkę. Otwierasz krematorium. Po zakończeniu kremacji ostrożnie umieść urnę kremacyjną na półce, ponieważ goście ją od ciebie kupują. Kupią. Czekaj, co? Ja ich palę w piecu, a oni ode <laughs> mnie kupują to? Dobra, mamy do spalenia kogoś. Kto to jest? Cukrzycę. Na cukrzycę umarł. W wieku 60 lat. Ale się pali, mija. <laughs> Kurwa. <laughs> Powiem wam, że ta urna taka nie za ładna <laughs> w słoiku. A gdzie mogę zatrudnić kwiaciarza? Kwiaciarka sprzedaje i uzupełnia. William Wright, Lucas Mitchell. Dobra, wezmę. No jest, dobra. A skąd on bierze kwiaty? A stąd bierze kwiaty. Chyba zamknięte, ty idź do domu, kurwa. Teraz tak. Czyli mówicie, żeby robić coś takiego, tak? I tak, nie? O takie coś, żeby zrobić. O to wam chodziło. I działko jeszcze? Mogę to przenieść? Nie, chyba nie mogę tego przenieść. Dobra. Ho!
O! Ej, co jest, co jest? O! Powiem wam, że to działka, to takie... No i wracamy do roboty, nie? Normalny dzień grabarza. Ciekawe, czy jak ktoś pracuje długo na cmentarzu, to czy mu się psycha psuje? Czy później na przykład myśl, albo właśnie w takiej... Albo jak jest grabarzem i chowa te ciała. Czy mu później coś w głowie się tam nie pierdoli. Oglądałeś wywiad z grabarzami i mówili, że jest okej, że nikt ich nie nawiedza? Okej. No myślę, że z 230 byśmy ugrali, nie? No i klasa. Tego damy tu. Tego damy tu. Temu co się stało? Drzemka na słońcu i umarł? Chciałbym tak zostać pochowany? Człowieku. Ja mam co będzie z moim ciałem po śmierci. Nie no, ja widziałem, jak jakiś grabarz się wypowiada, to podobno jak przenoszą zwłoki nieraz, to w trumnie nie ma robaków. Upadek z drzewa. Julian, 60 lat, kurwa, na drzewo wchodził, nie? Dobra, o kurwa, pierścionek z diamentem. <laughs> Jubilera po drugiej stronie ulicy. Ja pierdolę, no to byłby dobry biznes. Dobra, kurwa, coś tam się uczy facet, nie? 17. Że to jest do***ne? To takie coś? O! A! Dzisiaj zysku minus 7 dolarów. Ty, on nie ma nagrobku. On nie chce mieć nagrobku? Nikt nie chce nagrobku dla niego? On ma 36 lat. Ja mu... Nie każdy nagrobek wygląda to... No tu nikt nie miał co do specjalnej tego. To postawiłem mu taki ładny, nie? Żeby miał. <laughs> Ktoś se idzie, tu się zwłoki palą. Mogę ta stacja otwiera funkcjonalną stację, która pozwala przenieść prochy do własnych urn, zwiększając przychody. O, właśnie to. Ale to jest na czwarty poziom. Co dodatkowy piec do krematorium nie jest aż tak chyba mi potrzebny. Więc dole to na blackjacka.
15. On ma dychę. Stój. A! O! Jak to? Nie mogę już grać? Czemu? Kurwa, <laughs> i na zero. Dobra, teraz pytanie. Otwieramy kaplicę czy farmę kwiatków swoich? A może kamieniołom otworzyć? Wydaje mi się, że farma będzie teraz lepsza. Ze względu na to, że będę mógł na niej lepiej zarabiać. Ta kaplica chyba ostatnia. Tak mi się wydaje, no bo to chyba co mi z tej kaplicy? Nasiona tego. Ale jest dzisiaj smutny dzień. Pada deszcz. <laughs> By mnie zamknęli, jakby ktoś to widział, nie? O, czwarty poziom. Elektryczny płot, sieć porażająca, drewniana ścieżka, karabin AKS 4774U, automatyczna wieżyczka, arbuz. Ha, bo ja tu mogłem te. Dobra, stacja własnych urn. Ha, tylko tu nie mam urny żadnej. Trzeba będzie kupić. A, bo tu jeszcze muszę mieć specjalne żądanie na urny. Na dzisiaj na minus, kur... Zobaczmy, czy mogę zebrać kwiatki. Okej, mogę. Jest 4 kwiatki. Na jedno nasiono 4 kwiatki. No nie, no opłaca się, nie? Tylko trzeba więcej tego dużo wykopać. Zamierzałem się pomodlić, ale chyba będę musiał poczekać. No tak, będziesz musiał poczekać. Jadę teraz z twoim starym. Ta, i wszyscy k***a nagle do kaplicy chcą się pomodlić. To potrzebowałbym tak. Z 6 tego, dwie te wieży... Oj, jakie dwie. Jedna ta wieżyczka, jedna ta. Trochę amunicji karabinowej. Dobra, no to jest to, co mogę zrobić, nie? Pyk. A pierdolę, ale idealnie kupiłem. Tutaj. Nie no, kurw. To najlepszy zakup.
O, piąty level. Świece, ramka na zdjęcia, ogrodzenie z drutu i drewna, nowe nagrobki, wieżyczka Tesli, rewolwer R500, nasiona petunii, urna z paskiem, kociołek, miotła wiedźmy, łupek. Ale dobra, bo to będzie teraz tak. Teraz będzie ostatnia rata kredytu i będziemy się <laughs> odkuwać powoli, co nie? Ty, grabarza można zatrudnić. No dobra, <laughs> a co ja robię w takim razie wtedy, Dobra, zatrudniam grabarza. Dobra, kupuję to działko. Dobra, stawiam to tutaj. No i idealnie mam na ratę kredytu jeszcze, nie? <laughs> O, a ostatnia. K***a. Klasa. Może jesteśmy na minusie, ale jesteśmy wolni od kredytu. Wyobraźcie sobie, jaka to musi być ulga dla takiego człowieka, jak spłaca kredyt ostatnią ratę, nie? Dobra, i co, idzie po ciało? Jak pracownik jest przypisany do tej pracy? Nie no, on mnie spowalnia. Podstawowa urna. Aha. Złoty ząb nawet komuś wyrwałem? 14-13. Stand. Nice. Teraz mogę kupić kaplicę. Kaplica to miejsce, w którym odwiedzający mogą znaleźć zarówno duchowy, jak i fizyczny odpoczynek podczas odwiedzania swoich bliskich. Chętnie przekazują datki na utrzymanie takiego miejsca. Wiadomo, jak to jest, chodzi o ekonomię. A to co to jest? Sklep z pamiątkami. Po każdej wizycie każdy gość, który zatrzyma się w kaplicy, zostawia darowiznę na podstawie tej stawki premiowej. To ruchliwe miejsce, więc pamiętaj o utrzymaniu wysokich wartości utrzymania, aby jak najlepiej wykorzystać to miejsce. Okej, czyli dekoracje też się opłaca kupować. Okej, czyli czyścić też trzeba dookoła, bo jak jest wyczyszczone, to oni więcej kasy dadzą na datki. Jak tam datki? A pan nie zostawia datku? Dobrze. 500! Jak to się zaraz zwraca? Zapraszam, datki. Dobrze, datki, dobrze. A widzę, po 38 rzucają. Ty, księdzu. Księdzu i pianista, k***a. I dozorca? Utrzymuje kaplicę i uzupełnia sklep. Gra na pianinie w kaplicy. Wygłasza kazania i słucha spowiedzi. Dobrze jest, dobrze się rozwija. Już druga w nocy? Aha.
Ktoś mi naszczał w kościele, nie? No co jest? Ktoś żyga mi w kościele, ty. Dobra, ja go ulepszam. On teraz powinien umieć zrobić wszystko, tak? On teraz mogę mu nawet stąd nagrobki kupić i on sam stawia nagrobki, tak? Dobrze, dobrze mówię? Nie no, z domów pogrzebowych jest ogromne siano. Ale ja mówiłem wcześniej, że domy pogrzebowe to są raczej... To są takie biznesy, które przechodzą z pokolenia na pokolenie, nie? Ja widziałem kiedyś dom pogrzebowy, a dokładnie obok domu pogrzebowego, tak, to było w tym samym budynku nawet. <laughs> Była lodziarnia, co nie ukrywam, mnie troszeczkę rozjebało. Dobra, kupmy, nie wiem, na start 4 siatki. Raz, dwa, trzy, dziewięć, 12 tego. O kurwa, to się łączy ze sobą. Oj, oj, oj. Ha. O kurwa. Właśnie będzie test, nie? Dobra, git. No i co, im zapala czyści groby? No i kurwa, to jest klasa. Jest level. Korale modlitewne. Dobra, to jest do sklepiku. Kaplica. Aha, i to jest dopiero tutaj. Pozwala zatrudniać pracowników kaplicy takich jak księża, pianiści i dozorcy, czyli jeszcze jeden level potrzebuję, a póki co to muszę sam ze szczotą na***ać. To czekaj, to ja teraz będę mógł przemówienia wygłaszać w tej kaplicy, czy o co chodzi? Bo ja kupiłem możliwość przemówień w kaplicy. A, zorganizowałem przemówienie. Nie wiedziałem, że to takie trudne. Dobre dni budowane są z takich momentów jak te. Nadzieja ma cichy sposób powrotu do nas. Dobroć utrzymuje ich ducha żywego wśród nas. Wygłosiłeś dobre przemówienie, odwiedzający wydają się z niego zadowoleni. Plus 13 za każdą osobę? Miałem nadzieję, co... O, ile pieniędzy mi uciekło właśnie. Wszyscy do sklepu by poszli. No to co? <laughs> Każda nowa stacja oznacza więcej dochodu. Dobra, i tym pięknym dniem zakończymy to. Ty, fajny symulatorek w ogóle. Zapraszam w piątek, sobotę i niedzielę. Pa, pa.